Siema. Nie ma lekko, słuchajcie. Szósta rano. Trzeba jechać dalej. Idę zobaczyć, czy, czy robił tu śniadania. What time is open?
I don't know.
Dobra, słuchajcie, nie ma czasu. Nie ma czasu, nie ma czasu. Bierzemy rzeczy i spadamy. Zamknięta, zamknięta. No to lecimy, słuchajcie, na miasto. Szukać taksówek, tak zwanych busików. Nie wiem właśnie, czy znaleźliśmy, ale właśnie szukamy tych takich małych busików, co jeżdżą. Goście się zatrzymują, musimy się po prostu zapytać, czy jadą w naszą stronę. No border. No i to naprawdę nie nasz. Ale słuchajcie, jest zapiątala. Wsiedliśmy do niej i goście nas podwiozą w odpowiednie miejsce, gdzie będziemy mogli znaleźć swój autobus. Słuchajcie, mamy taksówkę, i która będzie kosztowała nas po pięćdziesiąt. Po pięćdziesiąt, a bus miał kosztować po trzydzieści, więc szkoda czasu, czas jest cenniejszą rzeczą.
Hurry up, hurry up, it's a long parking, please.
Lecimy dalej.
Please. How's your morning?
Good morning, man.
Yeah, me fine. But money problem. I'm good. Ndoti nkabwino.
Świnia biega pa.
<laughs> A ty, kurwa, świnia, kurde, dobre to było to. Ale mam pijanego kierowcę, słuchajcie. Okej, okay.
A, uważaj, zaraz się...
Eh, that's good.
Wariat, uważaj. Lepiej prowadź, mordo.
O kur... Cabino! Cabino driver!
Kabwino, kabwino, udriver wa bwino.
Cabino, Cabino driver!
Ah, ndikaiposeka pa motoka swa. This is good. Uyu ni mkulene uyu.
Chikuru Renę!
Mm, chikulu.
Chikuru!
Eh.
Chikuru!
Chikulu ichi.
Cabino Chikuru!
Ichi ichi eh
Jak jest? Chikuru Chikururu!
nchikulu sichingalove.
Chikuru Chingarowe!
Ah, sichinga sichingalove.
Chingarowe!
Si chingalove.
Chingarowe!
Eh eh.
Ej! Słuchajcie, tym y, sympatycznym akcentem, y, z bardzo sympatycznym kolegą z taksówki żegnamy się z Zambią. To są ostatnie widoki przed granicą e, Zambia-Malawi. Słuchajcie, można tutaj sobie wymienić e, resztę kłaczy i dolary, jak macie. I co? Idziemy bić stemple. Trzymajcie kciuki. Piotrek, jak jest? Jest dobrze. Słuchajcie, dostaliśmy już wizę ee, Do Malawi, Malawi, Malawi. Pracowniczą, słuchajcie, mamy wizę, chociaż nie mam żadnej firmy. I na początku myśleliśmy, że coś będzie nie tak, bo wzięli nasze paszporty, nasze wydrukowane wizy. I słuchajcie, kazali nam odejść. Odejść nam kazali i poczekać. No mówimy, oho, ho, no to będzie, no to będzie niemiło. Ale jednak po jakimś tam małym okresie czasu zawołali nas z powrotem, dali już wklepaną wizę i jest dobrze. Także nie było większego problemu na granicy. I słuchajcie, zmieniliśmy już sobie kolejny środek transportu i teraz jedziemy do Lilongwe, czyli do stolicy. A w stolicy zmieniamy kolejny autobus do Monkey Bay. Słuchajcie, przed chwilą mieliśmy kontrolę policyjną. Chciałem też zauważyć, że bardzo dużo jest kontroli policyjnych ustawionych co jakiś czas, kontrolują.
Chyba z piąta w przeciągu pięćdziesięciu kilometrów pięć kontroli.
Tak, tak. I paszporciki. Przyszedł pan wziął, sprawdził, mówił, że jesteśmy bardzo, bardzo lucky guys, bo ciężko dostać zaraz wizę biznesową. No i później zaraz wszyscy zaczęli to mówić, że jesteśmy szczęśliwi, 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 szczęśliwi. I się śmiali wszyscy z nas w autobusie. <laughs> Jest fajnie. Patrzcie, rower taksi. Bardzo wygodne siedzenie sobie pan go zamontował. Mają też motory taksi. Ale to jest drugi. I słuchajcie, tak właśnie. O, a na wprost jest mięsny. Widzicie? Tusze. Tusze z... Czego to jest?
Tusza, tusza Katiusza.
Tusze, tusze. No tusza z kurde byka, nie? <laughs> Z bifu. I lecimy. Malawi. Słuchajcie. O, tutaj ile, patrzcie. Patrzcie tutaj ile. O kurde, jakie porozbierane. Słuchajcie, to jest, już jest bardziej surowy klimat. To już nie jest, to już nie jest ten kraj, w którym byliśmy jeszcze dzisiaj rano. To już nie jest nic podobnego. To już jest odrębna, odrębna rzeczywistość.
No, Zambia z Zimbabwe były grzeczne w porównaniu, znaczy...
Słuchajcie. Zimbabwe i Zambia.
Mini, znaczy tak, tu jest bardziej surowo.
No, zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale na razie ludzie są mili. Nawet ta policja się wydawała taka miła. Śmieją się. Jest okej. Słuchajcie, przyjeżdżamy sobie tutaj przez jakąś wioskę. Możecie sobie poobserwować, co tu się dzieje generalnie. Jest większy mes, jak zwykle ostatnimi czasy.
I to też mięsny, patrzcie. Znowu pod mięsnym zaparkowaliśmy. <laughs>
Przypadek nie sądzę.
Przypadek nie sądzę, mówi mój ziomek Piotras. I ruszamy znowu sobie. Słuchajcie, jesteśmy w Lilongwe już. Zaraz będziemy na przystanku, będziemy zmieniali sobie autobus. A może w międzyczasie, słuchajcie, e, spróbuję nagrać coś w slow motion i zrobić podkładzik muzyczny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, e, jak będzie wyglądała stolica Malawi slow motion. Takie były obrzeża miasta i teraz e, nie wiem, czy będziemy przejeżdżali jakimś bardziej większym centrum, czy nie, ale zapraszam, zobaczymy. Dobra, no to jesteśmy prawie w ścisłym centrum. Oj, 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 oj. E, jakiś kilometr dwa będziemy na przystanku autobusowym. Co on tam wozi, co on tam wozi, zobaczcie. Patrzcie. Takich nowoczesnych budynków, dość nowoczesnych, można tutaj dostrzec co jakiś czas, ale nie ma ich zbyt dużo. Podejrzewam, że miasto generalnie nie jest jakoś yy, mocno rozwinięte. Ale nie chcę mówić, bo w ogóle nie, nic nie sprawdzałem na temat e, Lilongwe. Po prostu mówię swoje spostrzeżenia, wiecie o co chodzi, że też może tak, że przyjechaliśmy od takiej strony, z której może nic nie, nie być. Ale nie zanosi się, żeby coś było. A jesteśmy już chyba blisko celu. Ale coś się tak kurczę zaczęliśmy ślamazarzyć. Chyba korek jest jakiś, słuchajcie. Słuchajcie, tutaj to się zaczął prawdziwy mes. Bo jakbyś Piotruś mógł tak trochę... Słuchajcie, tam za tymi straganami jakieś wysypisko śmieci było i strasznie tutaj wali capem. O kurde, ty zobacz. Widziałeś to?
Co?
Jaki kurde market?
Jesteśmy specjalistami od marketów. <laughs> O kurde, no, powiem wam szczerze, że mocny młyn, mocny młyn tutaj można zaobserwować. No to oficjalnie wam powiem, że jesteśmy w centrum centrum. Jestem <laughs> zaskoczony tym, co niedawno zobaczyłem. Macie, obserwujcie ludzie. Piszcie swoje spostrzeżenia na temat tego, co udało się wam zaobserwować między Zambią a Malawi do tej pory. Macie drugą stronę i tu właśnie ten meczet, co mówiłem. Kurde, księżyc na bramie.
A.
Ło, zobacz.
O kurwa.
O, muszę tu bardzo wierzyć w tego kogoś na A. <laughs>
Ale czym większy księżyc, tym szybciej do tego.
Im większy księżyc to, tym szybciej, tym szybciej do...
Do nieba.
Im, im większy księ...
Tym więcej dziewic, tym więcej dziewic dostaniesz.
Im, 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 <laughs> im większy księżyc, tym szybciej robi się ciemno i można robić złe rzeczy. Ty, to czuję się jak w jakimś kraju arabskim. O kurde. Masakieros. Lilongwe, Lilongwe, ludzie. O, już coś tak przychwilowo mnie ktoś, że nagrywam. Ale chyba nie przyszedł w naszą stronę. O kurde. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Zobaczcie sobie. Młyn, młyn.
Co mówisz, że chciałeś Lilongwe zostanowić?
No, chciałbym. Ale innym razem.
Bardzo zatłoczone ulice, spore korki. Wjazd do centrum jakieś trzy kilometry zajął nam, nie wiem, ze dwadzieścia trzydzieści minut. Wychodzimy i szukamy autobusu do kolejnej miejscowości, czyli do Monkey Bay. Kurwa, no to gęsto na chuj.
Dojechaliśmy. Już wysiedliśmy. I jestem troszeczkę zszokowany, ale nie, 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 nie strachliwy. Słuchajcie. Te. E? Okej, okej. Tam chyba będziemy jechali z gośćmi autobusem. No i generalnie musimy tylko jeszcze wy-, wybrać jeszcze jakieś pieniądze, bo w Monkey Bay nie ma, nie? Good, man?
Dobra, musimy znaleźć sto tysięcy wyciągnąłem, słuchajcie, to jest trochę ponad sto dolarów. I lecimy szukać autobusu. Chyba takie małe tam zostały autobusy, to będą nasze.
To Monkey Bay.
cztery godziny.
Or three hours thirty minutes.
Four hours.
Yeah, it's maximum four hours.
cztery godziny. Bierzemy banany i spadamy. Bo cztery godziny nas czeka droga nasza. Dobra. Mamy już... Mamy swój autobus, czekamy jeszcze, jeszcze na, na parę, na parę osób i lecimy. Jesteśmy dosyć mocno wypchani. Zobaczcie, tak podejrzewam, że będzie ciężko z siedzeniem, ale damy radę. Wyruszyliśmy, ale mały korek tutaj na wyjeździe z, z tego przystanku. Jak właśnie powiedział kolega Piotr, żebyśmy tylko dojechali, zanim się ściemni, a reszta będzie już gitarowo, owo się układała sama. Wyjechaliśmy już z miasta, jesteśmy mocno doładowani. I o kurde, stary, to pani ma koguta. Fuck. Ja nie siedzę koło tego, tej bestii, zobaczcie. O fuck. O kurde. Ty, co się tu zaraz odjebało? Ło, widzieliście to? Szkoda, że nie nagrało. Ten kogut mnie prawie... O fuck. Tak było.
Kupereka kumera kumera kumagulisa ndi bungwe limene chati limayitanitsa mafuta mwachinyengo alisima mtengo wabwino mafunika Malawi muno alicho alimi akuti alifufuze kaye.
Zobaczcie, ile trzciny cukrowej tu się obrabia. W ogóle jakiś taki fajny market tutaj. O kurde.
Akunamiza kaya.
Generalnie, słuchajcie, całe Lilongwe jest bardzo, bardzo dużo, dużo powierzchniowe. Dużo powierzchniowe, nie wiem, czy dobrze. Całe Lilongwe jest, ma bardzo dużą powierzchnię. I lecimy. Ten kogut, kurczę, wiecie co, leży prawie pode mną. Trochę, jak, jest tak jak Piotrek, jest zaraz pod nim i za nim, czyli kurde, niedaleko moich nóg. Masakra.
Zobaczcie, w Malawi przejeżdżamy, przejeżdżamy sobie takimi oto górzystymi terenami i jest bardzo kręto. A niedawno, słuchajcie, jechaliśmy, albo nadal jesteśmy niedaleko Mozambiku. Tylko teraz są góry, a wcześniej były krzaki, także w Mozambiku nie byłem, ale z bliska go widziałem, to mogę powiedzieć.
Naprawdę, możesz powiedzieć, że byłeś.
<laughs> Można powiedzieć, że, że jakbym może chciał, to mógłbym jednym...
Jakbyś rzucił kamieniem, to byś dorzucił, czyli byłeś.
Tak. To już się liczy.
To się liczy.
<laughs>
Który kraj?
Jedziemy. To jest... Który, no kolejny na pewno. I słuchajcie. Superancko. Się tu jedzie. Już niedaleko Monkey Bay, tam jest Piotrek. Pani wychodzi. Opróżniamy już pasażerów. Słuchajcie, już na takiej wiosce. E, chciałem wam coś powiedzieć. Na poprzedniej wiosce, której kogoś wypuszczaliśmy, było widać skrajną biedę, jak to Piotrek powiedział, widać w oczach. E, nie ma tu porównania, bez dwóch zdań. Zambia czy Malawi. Zambijczycy żyją w luksusie w porównaniu do Malawiańczyków. Moim zdaniem, takich moich pierwszych obserwacji e, pobytu w tym kraju. Dziwna sytuacja trochę, bo gościu się zatrzymał w, e, jakieś pięć kilometrów przed Monkey Bayem. dwanaście? dwanaście, przepraszam. I słuchajcie, zapłacił nam za taksówkę i powiedział, że mamy jechać taksówką, no tu jakieś drzwi się zepsuły. Ty, lepiej, lepiej zostaw, bo popsujesz im do końca. <laughs> Zostaw, serio mówię. No i dobra. Jedziemy, słuchajcie. Ale bida tutaj strasznie piszczy biedą, naprawdę. Jestem w szoku. W sumie to możecie zaobserwować sami, co się dzieje. Pyk. Dotarł.
Liśmy. Ja nie wierzę swoim oczom, co tutaj, e, co tutaj zobaczyłem. Zobaczcie. Monkey Bay. Patrzcie. Taki syf. Bo jak to inaczej nazwać e, wszystko, co mijaliśmy, straszną biedę i krzywdę ludzką. A dojechaliśmy do takiego miejsca. Patrzcie. Zobaczcie, co tutaj, co tutaj jest. Uhu. Elegancja, że tak powiem, Francja. Jeziorko, o tym jeziorze będziemy gadali więcej innym razem. Dzisiaj robimy aklimatyzację, robimy, słuchajcie, research rzeczy, których można e, tutaj się dopuścić do, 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 do roboty. I, i co? I jeszcze pokażę wam pokój. Ale będę się bujał w tych hamakach. Uhu! Zobaczcie, jakie różne, jakiego różnego typu hamaki są. Jest taki hamak, jest taki klasyczny hamak. I mamy jeszcze nawet huśtawkę tutaj. I pod domem. I o, może pobujamy się od razu, chodźcie. A, kurde. Ura! O, jak wygodnie. Wow. Jestem zmęczony, wam powiem, wiecie? Jestem zmęczony dwa dni w trasie, z czego wczoraj dziady, dziady nas oszukały czternaście godzin. Dzisiaj było już przyjemniej, dzisiaj już było fajnie. Ale chodźmy do pokoju. Ach. Terem, terem.
To się nazywa kłacza.
Wow.
To tu jest kłacza.
Taki pokój Piotrek tam nagrywa. Ach.
Kłacza. To jest, słuchajcie, około dziesięć złotych. Tutaj jest mapa kraju. My znajdujemy się mniej więcej tutaj, jak zobaczycie, e, gdzie to jezioro jest zaznaczone takim ciemniejszym kolorem, to my tu się znajdujemy. E, to jest jakiś pan, nie chcę skłamać, nie wiem, kim jest, strzelam, że jakiś e, pewnie wcześniejszy może prezydent. I to jest, słuchajcie, dwa
I tak wyglądają pieniądze.
tysiące.
Kłacze malawijskie, słuchajcie. Uff, trzeba się rozpakować, wziąć troszeczkę przerwy i będzie super. Słuchajcie.
Have you have you seen the movie, Mister Powers?
Yeah.
Austin Powers.
<laughs>
Welcome, Monkey Bay. Most welcome, Monkey Bay. It's a beautiful place.
Tak jest właśnie.
The warm heart of Africa. Nice beach, nice lake. Yeah, Malawi, nice joy, smoking, relax.
I możecie, dokładnie to jest to, proponuje mi właśnie e, Mary Jane, ale e, ja e, idę kupić kartę SIM.
<laughs> Yeah, yeah.
Wychodzimy na wioskę. Austin pracuje w Monkey Bayu i idzie z nami, e, idzie z nami, idzie z nami e, do sklepu, bo generalnie jest przewodnikiem. Opycha też e, ziółko dla tych, którzy przyjeżdżają. No i idziemy, zobaczymy, co uda się nam ugrać z tym SIM karcie, bo, bo powiem wam szczerze, że nie ma jakby You must come here. <laughs> I nie ma, nie ma jakby Wi-Fi w, u nas w hostelu i musimy po prostu kupować.
Hey, good one.
O, bardzo pozytywna morda, cały czas się śmieje, jest wesoły.
What's up, nigga?
Także jest, także <laughs>
Monkey Day, <laughs> Polish guy.
On jest kurde jakimś raperem, kurde. <laughs> Dobry ziomek, dobry wariat, kurde. Słuchajcie, i tak wygląda wioska generalnie.
I, I, I like.
Nikt by nie spodziewał się, że, że znajduje się tutaj tak piękne miejsce jak Monkey Bay. Bo cała droga, którą przebyliśmy w Malawi, nie przypominała, byśmy zmierzali ku takiemu pięknemu miejscu. A tutaj jest lokalny sklep.
Musimy mieć paszport.
Ja mam.
Masz!
No. Znaczy Peter je za szesnaście złotych w takiej oto lokalnej restauracji. Ja kupiłem sobie internet za... Kurde ile? Nie wiem, w domu wam powiem, jak sprawdzę. Także już wam mówię, sprawdziłem dokładnie dziewięćdziesiąt siedem złotych, no to czyli stówkę powiedzmy zapłaciłem. Eee, tak wygląda właśnie wioseczka. Idziemy po jakieś zakupy. I słuchajcie, do domu dwa dni w autobusach. Słuchajcie, co to było? Było śmiesznie, ale męcząco było, no, było męcząco. Chociaż ten dzisiejszy dzień e, jakoś bardziej przyjaźnie, bardzo przyjaźnie nam minął. Jest Piotrek, najadłeś się za szesnaście złotych, jak... Yy...
Nie, zjadłem sam ryż.
A kurczak?
To raczej kurczak, no tam nie było kurczaka za bardzo i za taką samą porcję ryżu wczoraj zapłaciliśmy mm, osiem, osiem kłacza chyba, osiem, osiem złotych.
Dużo mniej, no wiadomo. Słuchajcie, no ceny tutaj, wiecie, są nieporównywalnie e, większe do tych, które były w Zambii. Jelo. Lecimy. W sklepie generalnie coś tu jest, ale dużo nie ma.
Zupki chińskie?
Zupki chińskie są?
Są, ja wezmę.
Eee, słuchaj, no trzeba odchudzić budżet, co?
To nie tyle, tylko że nawet nie ma nic.
<laughs> Jak nie ma, jak nie ma, internet dużo kosztował. Dwa dni na zupkach się wyrówna. <laughs> Słuchajcie, jak jest drogo, tak trzeba żyć. Jutro będziemy bardziej obszernie, informacyjnie coś rozkminiać. Także dzięki wam wszystkim jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie, gorąco, z serduszka całego i trzymajcie się, zdrówka dużo przede wszystkim i pogody ducha, elo.